Adamie, wszyscy Cię znają jako specjalistę od B M W i wysokich skoków w Szwecji.
Tak.
O kurwa! Uja!
Tak jest, na skuterach śnieżnych.
To B M W, które stoi po naszej lewej stronie, to taki, można powiedzieć, twój flagowy samochód.
Tak, to jest moja wizytówka, można powiedzieć.
I chciałem, żebyś nam coś o tej wizytówce trochę opowiedział, bo ja szczerze to nie do końca znam historię tego samochodu i też specyfikację.
No tak.
Jak to się stało, że masz taką siódemę?
Wiesz co, w ogóle te, ten samochód był autem cywilnym. Yy, mój klient yy, tym autem po prostu jeździł na co dzień, woził dzieci do szkoły, do przedszkola i tak dalej. I ten samochód mu ukradli. Po prostu ktoś ukradł samochód, tak? E, policja go znalazła, e, samochód nie miał tablic rejestracyjnych, wtedy nie było jeszcze naklejek na szybę i po prostu nie wiedziała, co zrobić, więc ten samochód zabrała na parking policyjny i po winie znaleźli właściciela.
Mhm.
I właściciel tak, musiał zapłacić za parking, musiałby zapłacić za lawetę.
Mhm.
Zadzwonił do mnie i mówi: Adam, tam jest chyba pięćset złotych na za parking do zapłacenia, plus laweta i sobie samochód bierz.
O.
I ja mówię, kurde, zrobię wyścigówkę. I to takie było, pum, nie mówię, zrobię, zrobię z tego wyścigówkę, żeby coś pożytecznego było i tak sobie mówię, uratuję samochód, będzie jeździł w motorsporcie, tak? I po prostu y, po, y, zamówiłem lawetę, laweta przywiozła samochód na plac i tak naprawdę y, tym samochodem zaczą, zacząłem go w ogóle przerabiać, nie? Najpierw były, było zawieszenie Bilsteina założone, no.
To zaraz może tego przejdziemy. Czyli który to rok mamy tego samochodu?
osiemdziesiąty pierwszy.
osiemdziesiąty pierwszy. No to starszy ode mnie zdecydowanie. <laughs> E, I powiedz mi, on e, swoją historię zaczynał jako pięciodrzwiowy samochód.
Tak.
Bo tutaj, Przemek, pokaż.
Tak.
Brakuje nam jednej pary drzwi, która, rozumiem, została przez ciebie zaspawana.
Tak.
Okej, dobra. Czy...
Auto oddałem do gościa, który zajmuje się, y, buduje bodykity i oddałem mu cały samochód i na, na tym samochodzie przez zimę po prostu kleił.
Mhm.
Yy, I samochód przy, przyjechał z gotowymi elementami. U mnie w warsztacie wycięliśmy, zaspawaliśmy, co tam trzeba było, to przerobiliśmy.
Jeśli, jeśli chodzi o tą karoserię, to ona jest teraz poszerzona, rozumiem, tak?
Tak.
Czyli tutaj się kończył seryjny błotnik i tyle jest dołożone.
Tak. Tak.
I tak jak widzę po kształtach, to jest wzorowane na oryginalnej.
Tak. C, na oryginał, na, tak naprawdę na E trzydzieści M K. E trzydzieści M K miała takie kształty.
Okej, w porządku. Dobra, no to mamy już, wiemy, co to jest za samochód. Przejdźmy do tego, co jest najważniejsze w tym samochodzie. E, poza może zawieszeniem i oponami, bo to oczywiście w samochodzie wyścigowym no, jest kluczowe.
<laughs> Wiadomo, opona ma znaczenie.
Tak, ale serce.
Co tutaj mamy pod, już nie pod maską, bo maskę ściągnąłeś na bok.
<laughs> Maskę, tak. No słuchajcie, to jest S sześćdziesiąt dwa, silnik pochodzi z M pięć E trzydzieści dziewięć.
Czyli tej takiej ładnie brzmiącej, jeszcze nie V dziesięć, tylko generację starszą.
Dokładnie. Uwa- uważam, że to jest najbardziej pancerny silnik ze wszystkich emek.
Mhm. I tutaj silnik jest y, full seria, fabryka, czy coś tutaj zmieniałeś?
Full seria.
Okej.
Full seria. Tu jest tylko dołożony yy, ten yy, ciś, ciśnienia paliwa i tu z kupciem, wspólnie z kupciem yy, stroiliśmy go na hamowni u tego, u Kiwiego.
Okay. Do ciśnienia paliwa, żeby utrzymywało. Tak? O proszę.
I, i te...
Ale nie o drugiej w nocy.
Nie, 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 to było w ciągu dnia. Są nawet relacje gdzieś, jakbyś pogrzebał u kupcia na tym, na Facebooku, gdzieś tam daleko, na właśnie, że stroi.
O proszę. Mhm.
I ustawiliśmy takie ciśnienie, ja już nawet nie pamiętam, bo ono się tam y, załącza, takie ciśnienie, na którym y, silnik wypluł czterysta dwadzieścia pięć koni.
Okej. Widzę, że tutaj tak w miarę seryjnie wszystko jest, czyli puszki, rozumiem, też są z trzydziestki dziewiątki, wszystko tutaj jakby sterownik i tak dalej.
Tak, tak, tak. Sterownik jest trochę przerobiony, dlatego że mm, ten sterownik musi widzieć prędkość samochodu.
Mhm.
A że tutaj prędkość, no w osiemdziesiątym pierwszym roku nie było pokanie, <laughs> a tam w E trzydzieści dziewięć było pokanie, więc jest zrobiony taki emulator, emulator A B S-u, yy, który tam pokazuje jakąś prędkość, chyba pięć na godzinę i wtedy ten silnik działa tak jak trzeba, nie?
Mhm. Mhm. Aha.
Bo ogólnie to, zobaczcie, tu jest A B S taki oryginalny z tamtych lat.
Okej.
Czyli auto jest podłączony, działa.
Okej, ale on jest niepodłączony teraz. A jest podłączony.
Tak, to normalnie A B S działa.
A, myślałem, że A B S-u nie ma, czyli...
Nie, nie, jest.
Dobra, to do tego zaraz sobie przejdziemy. Powiedz mi, jeśli chodzi o sam montaż tego silnika, tutaj musiałeś dorabiać łapy, czy on pasował do tego, co było?
Tak. Nie. Dorabialiśmy łapy. Czyli powiesiliśmy sobie silnik yy, i z kartonu docinaliśmy sobie wzór.
Okej. Mhm.
I jak już mieliśmy docięty wzór, to pocięliśmy po prostu yy, elementy i, i pospawaliśmy.
Mhm. A jeśli chodzi o przygotowanie do takiego motorsportu tego silnika, to widzę, że mamy grubszą chłodnicę wody i to rozumiem, że to jest jakiś autorski projekt, to nie jest żaden z innego samochodu, nic nie jest zaadaptowane.
Tak. Tak. Znaczy to jest, yy, to jest zrobione na podstawie chłodnicy z tego auta. Bo w tym aucie w ogóle w, seryjnie był montowany silnik trzy i pół litra turbo.
Aha, okej. Mhm.
I tam właśnie była taka gruba chłodnica.
Mhm.
Tylko ona jest zrobiona po prostu cała aluminiowa, nie? Ale tu uchwyty to jest jak, jak oryginał z tego auta.
Rozumiem. Dodatkowo właśnie tutaj masz, żeby utrzymywać stałe ciśnienie paliwa.
Tak.
Tutaj widzę, że po, po, popularny produkt, bo to Aeromotive, więc w sumie do, do dzisiaj te stosuje się, bo to rozumiem, że już kilka lat pewnie temu.
Tak, tak, tak. Tak, to jest kilka lat i tak naprawdę to spełnia jeszcze drugą rolę, bo normalnie w E trzydzieści dziewięć jest filtr, w którym jest powrót paliwa. W filtrze nie ma tutaj powrotu do takiego osobnego, więc to spełnia też funkcję powrotu paliwa, nie?
Mhm. Rozumiem. Mhm, tak, tak. Mhm.
Także nie musiałem...
Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe chłodnice oleju,
Jest tylko chłodnica dodatkowa, yy, o, dodatkowa wspomagania. Bo wspomaganie nie dawało rady, po prostu od razu pompę wywalało, nie?
Okej, no jednak, no jednak no jest tutaj koło, które robi porządne opory toczenia, więc nie ma się co dziwić.
Tak.
I rozumiem, że tutaj e, jeśli chodzi o olej, no to nie mamy chłodnicy. Jak, na jakiej gęstości oleju jeździsz?
dziesięć W sześćdziesiąt, w tej chwili jeżdżę na Shellu.
Czemu tak?
A wcześniej jeździłem na Motulu, teraz jeżdżę na Shellu.
Aha, tak sobie zmieniasz.
Jakoś przekonałem się do Shella, tak.
Aha.
<laughs> Ale testowałem różne tu olej, nie będę mówił, jaki najgorzej się, <laughs> jaki najgorzej się spisał, ale szczerze, Castrol nie był najgorszy.
Nie, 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 nie te.
<laughs>
No tutaj widzę, że jest rekomendowany.
Tak, ale nie, nie, tutaj jeżdżę. Jeździłem długo na tym, na Motulu, ale teraz wszedłem w Shella po prostu i tyle.
A powiedz mi, bo o to się chciałem zapytać, dziesięć W sześćdziesiąt oryginalnie jaki tu, jaka lepko?
dziesięć W sześćdziesiąt, to jest oryginalnie też taki powinien być.
dziesięć W sześćdziesiąt. Aha, okej. I jakie temperatury na, na torze osiąga olej?
Tutaj nigdy mi nie złapał powyżej osiemdziesięciu stopni, to w ogóle <laughs> szok.
No ja, jak mi powiedział, usłyszałem to za kamerą, jak wykonywaliśmy pierwszą sesję i byłem naprawdę zdziwiony, jak ty mi powiedziałeś, że osiemdziesiąt stopni maksymalnie ma olej.
Jesteś w szoku, bez chłodnicy oleju. No. To tylko świadczy o tym, jaki to jest, jak dobrze jest zbudowany ten silnik.
osiem litrów oleju tutaj wchodzi, tak?
O tak, osiem litrów oleju.
No to dla porównania na przykład Fiesta na Silesii robiła sto sto pięć, nie? Olej. No to tak widać znak czasu.
No tak, tak.
Ale jak na trzy cylindry, na przykład jeden sześć turbo, tam wchodzi siedem litrów, siedem litrów, dobrze pamiętam, Przemek?
Nie, to, to, to...
No, siedem litrów, więc to i tak jest mnóstwo tego oleju. Ale dobra, dzisiaj, dzisiaj nie o Fieście.
Tylko wiesz, ten silnik też ma dużo zapasu. Sam widziałeś, tutaj się klepnie, on sobie jedzie, w ogóle nie ma tutaj.
Tak. Mhm. Tak. E, dzisiaj nie o Fieście, przejdźmy dalej.
Tak. <laughs> Zawieszenie jest, to jest zawieszenie, które jest dedykowane do B M W E trzydzieści cztery.
Zawieszenie. Mhm.
Ja je przystosowałem tutaj do swojego auta i to jest firma I S C.
I tutaj widzę, że... Mhm. I tu widzę, że masz możliwość ustawiania kątów.
Tak, tu jest tak, ustawienie kątów, ustawienie twardości, miękkości, skoków, wszystko.
Wahacze, oryginał, czy jakieś poliuretany, coś tego.
Tu oryginalnie są pełne tuleje. Tu nigdy nie były tuleje, które były reakcyjne, tak, tylko pełne, więc ja tutaj po prostu zostawiłem te oryginalne pełne tuleje.
Z otworami. Mhm. Dobra, no to zawieszenie mamy przegadane.
Jest, jest też trochę przerobione po prostu mocowanie dolnego wahacza, żeby troszeczkę wypchnąć, żeby y, można było mieć większą możliwość ustawienia kątów.
Eee, widzę, że jeździsz w ogóle na porządnej oponie z przodu, bo na Yokohamie.
No tak, no bardzo porządna.
Eee, jak ci się sprawują te pełne sliki?
Bardzo dobrze się sprawują. Jeździłem też na Yokohamach na siedemnastce, bo tu jest osiemnastka, na Nürburgringu w ogóle. I rewelacja. Ja wtedy sobie zainwestowałem, zainwestowałem, pozwoliłem, kupiłem nowe.
Mhm.
<laughs> Ale to było, bo te sliki są bardzo drogie.
Tak e, skrzętnie przejdę do hamulcy, bo wydaje mi się, że one tutaj nie są seryjne.
Nie są seryjne.
I zastanawiam się, z jakiego to jest samochodu. Wygląda mi to na Evo trochę.
Tak.
Tak, czy to jest zacisk Evo?
Zaci- zacisk jest Evo, tarcza hamulcowa jest z E trzydzieści dziewięć z M pięć.
I tutaj rozumiem średni... Aha, czyli średnica jest większa niż seryjnie.
Tak, tak, no bo seryjnie to tu w ogóle jest
I na jakich klockach hamulcowych jeździsz?
w tej chwili na stop techach.
Mm, to już grubo.
Tak, albo stop kunc.
Ta, stop kunce dopiero będą.
<laughs>
Płonie, płonie tarcza czasami czy nie?
Płonie, płonie. Zresztą zobacz, jaka fioletowa.
No widzę, widzę, dlatego zapytałem.
Też używam, znaczy ja tu używałem różnych klocków tak naprawdę. Też używam, ja już zapomniałem, jako kar karbony są takie klocki karbon.
Są takie, tak, tak, są, no.
I te to, to jest taka petarda, że szok, ale na dzisiejszą imprezę tak naprawdę szkoda mi tamtych klocków, no.
No wiadomo, lepiej założyć ciut tańsze i tutaj jak starczy i tak hamulca, to nie ma co kombinować.
Tak, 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 tak. Z tyłu są oryginalne tarcze, oryginalne zaciski. Tu...
Nie masz problemu z balansem hamulca?
Nie, nie, właśnie ja, ja powiem ci, że szczerze ja mógłbym tylnych w ogóle nie mieć.
Rozumiem.
Właśnie mi to nie przeszkadza, jest nawet lepiej, bo mi ten tył nie dohamowuje, wiesz, działa to naprawdę super.
Czy ty, ty... Mhm. A jak tutaj, jak tutaj, bo tak opowiedzieliśmy sobie o zawieszeniu, trochę o oponach, o, o hamulcach, a powiedz mi, jak tutaj tak trakcyjnie jest tylny dyfer, to co tutaj siedzi?
Tutaj jest szpera zrobiona czterdzieści pięć procent. W tych samochodach głowa była taka.
Mhm.
Ja już nie pamiętam, jaki to rozmiar jest, dwieście dziesięć, tak, dwieście dziesięć. To jest największa, największa jaka może być i tu z dyfrem nic się nie dzieje, po prostu to mi taki kolega Wojtek z Kielc.
Nic mi to nie mówi, ale okej. To pozdrawiamy Wojtka z Kielc.
Pozdrawiamy Wojtka, naprawdę bardzo, jak on jak mi zrobi szperę, to po prostu nie ma bata, nie?
Mhm. Przejdźmy teraz jeszcze do tej tylnej części. Tutaj widzę, że masz chyba jakiś wyspawany zbiornik paliwa.
Znaczy to jest oryginalny zbiornik A T L z homologacją osiemdziesiąt litrów. Yy, otwór jest zrobiony przez pana Wąskiego ze Stradale, którego pozdrawiamy.
Fachowo w ogóle widzę, że jest obity nawet.
Fa- fachowo to zrobił, bo tym autem jeździliśmy mm, wyścigi długodystansowe w Czechach i zawsze był problem z tankowaniem, dlatego tu jest tak poobijany samochód, bo cały czas klapa była zdejmowana, nie?
Mhm. No bo jakieś bu... Mhm.
Więc wycięliśmy i łatwiej było tankować, nie? Dlatego też osiemdziesiąt litrów jest, żeby można było przynajmniej te dwie godziny jeździć, nie?
A powiedz mi, taka najciekawsza historia z toru związana z tym samochodem, takie przeżycie, które miałeś?
To tutaj było przeżycie. Yy, tutaj na tej, yy, przed pierwszym lewym, yy, nie zwróciłem uwagi i nie miałem już klocków.
Mhm. Mhm.
I jak depnąłem w hamulec, to nie było hamowania, aż tłoczki wyszły.
<laughs> Tak, nic się nie wydarzyło.
Tak, aż tłoczki wyszły i nic się nie wydarzyło. I po prostu ściąłem tak zakręt yy, i tyle od bandy, nie? I Jezu, to powiem ci... Uch.
Ty to jesteś wariat, Adam, no.
<laughs> To, to było największe przeżycie.
Yy, to wiesz co, zanim pokażemy, jak jeździ ten samochód, to przejdźmy sobie jeszcze do wnętrza. W ogóle powiem ci, drzwi się otwierają jak w G-klasie, aż nimi trzasnę jeszcze.
Tak, tak.
No, <laughs> no.
No, dźwięk jest, dźwięk jest niesamowity. Zasiadaj tutaj, Adam.
Ja, ja może jeszcze dopowiem, tak, tutaj nie ma y, serwa, czyli nie mamy wspomagania hamulca. Tu jest hardkorowy hamulec, na dwa razy najlepiej go trzeba wciskać.
Mhm.
Y, pompa, pompę zastosowałem z Suzuki Vitara.
Porządny samochód. Czyli mamy tutaj element porządnego samochodu.
Porządny samochód. Tak jest. Yy, no co więcej, skrzynia biegów jest sześciobiegowa, też z M pięć. Tu tylko jest taki znaczek specjalnie zrobiony, żeby zachować styl, tak, że, że jest po prostu M-Power, czterobiegowy.
Pięknie. Kierownica?
Kierownica też jest dedykowana do rekinów tak naprawdę. Kupiłem ją na aukcji jakiejś internetowej. To jest Momo Hardge.
Ale w ogóle jak fajnie wygląda, taka powycierana.
A ja spe... tak, to właśnie ja...
Widać, jak widać, co wiesz, ile ona ma w sobie historii, nie?
Że ona przeży... Tak, że ona swoje przeżyła. Yy, no co mamy tutaj? Ta deska jest zrobiona yy, tak naprawdę z poliwęglanu, yy, oklejona.
Mhm.
Najważniejsze rzeczy, no to mamy tutaj przycisk sport, który, który też yy, był w E trzydzieści dziewięć, więc to powoduje to, że przepustnice szybciej działają.
Mhm.
Tu mam światła, yy, tu mam we-, wentylator, wycieraczki są normalnie tutaj w manetkach.
Wycieraczki? A, okej. A kierunkowskazy?
Też są i działają, tak.
O, petarda.
Tu mam najważniejsze kontrolki. Największa, największa kontrolka, zobaczcie sobie, to jest od ciśnienia oleju, tak.
Mhm. Czy jakby coś się stało, to się zaświeci?
To jest, tak, to jest od płynu chłodzącego.
Mhm.
Zrobiony jest normalnie czujnik w zbiorniczku, że jak się zaświeci, to wiem, że mam yy, mało płynu. Yy, to jest od yy, A B S-u też.
A powiedz mi, jaką prędkość tutaj osiągasz na tej prostej?
Na tej prostej w granic-, tak, w granicach dwieście dziesięć.
Przy... Przed, babę, przed Baba Jagą, tak? To się... dwieście dziesięć.
dwieście dziesięć, nie?
A takie rekordy, jeśli chodzi o czasy tym samochodem?
Yy, na Nürburgringu dwieście siedemdziesiąt. I więcej nie chciał jechać, bo bryła tego auta.
Okej.
Po prostu czułem, jak trzymają go opory po prostu <laughs> powietrza, nie?
No, a jaki czas robisz tutaj na Poznaniu? Taki rekordowy, tą siódemką?
Mój rekord to jest jeden czterdzieści cztery. I na y, w, y, felgach o rozmiarze siedemnaście cali. Na osiemnastkach nie jestem w stanie. Nie wiem dlaczego, ale na siedemnastkach y, robię rekordy, nie?
Nie odpowiem ci na to pytanie.
No właśnie ja też nie wiem, właśnie się zastanawiam, może lepiej się nakręca to koło, nie, nie mam pojęcia.
Trzeba byłoby zważyć, ile jedno waży i drugie.
No na pewno tamte są lekkie, bo tam
Ale wiesz, inny też jest... Yy... No, inny, no nie wiem, jaki profil miałeś, czy taki sam, czy wysokość całkowita była taka sama, wiesz, może przełożenie trochę się zmienia całego napędu, nie?
być może, już tak naprawdę nie pamiętam, nie? Rozmiar był dwieście sześćdziesiąt pięć z przodu i dwieście osiemdziesiąt pięć z tyłu, nie? A na najszerszych oponach, na jakich jeździłem, to trzysta pięć.
Mhm.
trzysta pięć i to wchodzi wszystko tam z tyłu.
No to Adam, chyba nie pozostaje nam nic innego, jak Pojechać na sesję. Mamy teraz pełnego slika.
Tak jest.
Rozumiem, że mogę naprawić coś.
Tak, oczywiście.
Świetnie, cieszę się. Wiem, że to będzie niesamowite przeżycie, bo jechałem przed chwilą z Adamem na pół sliku. No i musiałem tę chwilę połapać świeżego powietrza, bo tak, w środku nie mamy tutaj żadnej wentylacji, poza tą w drzwiach, która się...
A tak, są takie dziurki. Jest tutaj niby taki wentylator, ale to, to nie ma, nie ma, nie ma, dokładnie.
No nie, nie ma, nie ma, nie ma. Więc tutaj jest naprawdę gorąco. Ja czułem w pewnym momencie, jak tutaj od napędu się podłoga zaczęła grzać, takie ciepło zaczęło bić od, od niej.
Tak, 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 tak.
Więc no jest naprawdę hardkorowo, to nie są e, tak komfortowe warunki jak we dziewięćdziesiątce Lipy. No ale bardzo męski wóz, no ma to swój niesamowity klimat.
No męski wóz.
Także co, jedziemy po czas.
Tak jest, widzimy się na torze.
Powiem ci tak, Adam, utwierdziłeś mnie w jednym przekonaniu. Ja nie jestem jakiś stary, nie jestem jakiś ultra, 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 ultra młody, ale powiem ci, ja po takich samochodach żałuję, że nie miałem prawa jazdy w chwili, gdy takie siódemki, wiesz, takie samochody jeździły faktycznie wtedy i taką motoryzacją można było się pobawić, także no chyba za ten lot w przeszłość muszę ci podziękować dzisiaj po prostu, no.
No tak.
Dzięki, naprawdę. Niesamowita sprawa.